Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Zarzuty, jakie stawiają niektórzy Jezusowi, że wyrzucał złe duchy mocą Belzebuba, ich władcy, trudno ocenić inaczej jak złośliwość. Przecież ci ludzie widzieli nie tylko to. Widzieli wiele dobra, które Jezus różnym ludziom wyświadczył. I słyszeli Jego naukę, dobrą i mądrą, wydobywającą ze Starego Testamentu Jego ducha. Ale kiedy człowiek z jakiegoś powodu nie chce uznać, że coś jest dobre, chwyci się nawet najbardziej niedorzecznego podejrzenia. Czy dziś jest inaczej? Nie przeszkadza człowiekowi, że zdarzają się wypadki i wsiadając do samochodu może zginąć. Za to z najmniejszej wątpliwości dotyczącej wiary wielu robi powód odrzucenia jej całej. Tak to jest. Gdy człowiek nie chce wierzyć, nie uwierzy.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.